Przed mną jest T C L cztery D R, a dzisiaj chciałbym pokazać, jak możesz dodać pliki audio lub wideo do wiadomości tekstowej. Zacznij od uruchomienia aplikacji Wiadomości i wybrania lub utworzenia czatu. Teraz kliknij na tę ikonę plus w lewym dolnym rogu, aby uzyskać dostęp do plików. Na koniec znajdź swój plik audio, wybierając jedną z tych aplikacji. Wybierz audio na górze lub kliknij te trzy linie w lewym górnym rogu, aby wybrać jedno z tych źródeł. W każdym razie, gdy będziesz gotowy, po prostu kliknij na plik, który chcesz dołączyć. Aby dodać plik wideo, wybierz tę ikonę aparatu i zdjęcia, a następnie kliknij na swoje wideo. Jeśli nie możesz go znaleźć, wybierz galerię, kliknij tutaj i stuknij w dodaj. Jeśli nadal nie możesz go znaleźć, wybierz galerię, stuknij w foldery i poszukaj swojego wideo w ten sam sposób, w jaki szukałbyś pliku audio. Następnie kliknij na to. Bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw lajka, komentarz i zasubskrybuj. Cześć!